Witam. Ja nazywam się Andrzej Eisler. Mam kanał Leśnik w Beskidach. No i jestem w pracy w leśnictwie Korbielów. No to jest leśnictwo położone na stokach Pilska i innych górek. Jesteśmy teraz kawałek za Halą Buczynką pod Pilskiem, w stronę Hali Uszczawne. No jest tu bardzo pięknie. Jesteśmy w otoczeniu pięknych gór, pięknego lasu. Leśnictwo Korbielów, jak na to, co się działo w Beskidach, ma jeszcze dość zasobne lasy, sporo świerczyn. Ja tu wyszedłem z lasu właśnie w stronę Hali Uszczawne i ten las nie jest już tak bardzo zwarty, ale jest tu mnóstwo osuwisk, cieków wodnych. Oczywiście buki w pełnej krasie. Z tyłu Babia Góra. Między drzewami, o tam widać. Piękne miejsce. Piękne miejsce. Leśniczy ma super auto terenowe. Starego Mercedesa, kilkudziesięcioletniego, ale jest naprawdę super. Niestety próbował dojechać w miejsce, w którym auto się zawiesiło. Oczekujemy na, <laughs> na pomoc. To jest nauczka. Następnym razem pójdziemy na nogach. Ale co to jest? W takich okolicznościach przyrody chodzić sobie na nogach. No nie? Zazdrościcie mi pewno pracy, widoków. Sam sobie zazdroszczę. Żartuję oczywiście. Przepraszam, że kręcę z ręki. A nie myślałem, że dzisiaj będę kręcił jakiś tam filmik. O, szkoda, szkoda, bo poszedłem w tą stronę, myślałem, że będzie lepiej Babią widać. Niestety nie, bo las przysłania. Chociaż tu może kawałek stąd. Zobaczymy Babią górę.
Jest babia, jest, jest, jest. Tam między tymi drzewami. Widzicie ją? Jest babia góra. O. Patrzcie. Chociaż nie wiem, czy to kamera dobrze ujmuje, ale jest w czapie śniegowej na szczycie Pilska, który jest tu. Jesteśmy na jego stokach. Tamtą stronę też jest oczywiście śnieg, ale najważniejsza ta złota jesień. Trzymajcie się zdrowo. Tuż tu wasz leśnik w Beskidach w sytuacji awaryjnej w pracy. Za chwilę leśniczego, mam nadzieję, ktoś wyciągnie, bo pomoc już została wezwana. Hej, do usłyszenia.